Maryja Niepokalana, najczystsza i najświętsza, jest patronką ludzi czystych nie z przypadku i nie z przymusu. Jest patronką ludzi czystych twórczo. Takich ludzi, którzy przez czystość służą ludziom, światu, Królestwu Bożemu, którego granice przebiegają przez ludzkie serca, przez ludzkie sumienia i przez ludzkie myśli. Maryja jest także patronką ludzi czystych świadomie i poszukujących uzasadnienia swojej czystości przez różne wydarzenia swojego życia. Oto patrzymy na nią, spotykającą anioła zwiastującego jej macierzyństwo Boże. Dziewczyna zaskoczona, ale przecież nie tracąca głowy, i podejmuje z aniołem dialog zupełnie niezwykły, świadczący o jej uzasadnionej czystości. Maryja podejmuje dialog niesłychanie dojrzały, świadczący o dojrzałym uświadomieniu, dzisiaj powiedzielibyśmy uświadomieniu seksualnym. Dowiaduje się, że ma być matką i nie pyta o bociana, nie pyta o kapustę. Maryja pyta o męża. Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Podejmuje dialog z aniołem, wysłannikiem Bożym, na temat bardzo ważnej sfery ludzkiego życia, jaką jest seksualność. I okazuje się, że na temat seksualności człowieka mówić poważnie i najpoważniej i najbardziej twórczo mogą tylko ludzie czyści. Ludzie nieczyści nie są w stanie rozmawiać o seksualności poważnie i twórczo. Najczęściej zabrudzają tę rozmowę, myśląc o seksualności rozrzucanej po kątach, rozrzucanej po ludziach, myśląc o seksualności zamiennie traktowanej zbyt prosto i upraszczająco z miłością.
Maryja jest patronką ludzi czystych i w tym sensie najbardziej uprawnionych do poważnej rozmowy o seksualności dojrzałej, twórczej, służącej człowiekowi. Amen.